Cześć, melduje się Kobikowski. Dzisiaj recenzja wyjątkowa. Specjalny jest bowiem tryb, w jakim powstała. Otóż inicjatorem i sponsorem tej recenzji jest jeden z widzów, Tomek Nadolny, podpisujący się na YouTube jako Generalist dwa. Skracając tę historię do minimum, Tomek zdaje się nie mógł dłużej znieść, że nie powstają recenzje dwóch ważnych dla niego pojazdów, więc skontaktował się ze mną, proponując zasponsorowanie tych zestawów COBI, aby niezwłocznie powstały ich recenzje. W tym wideo pierwsza z tych maszyn wojennych, Panzer cztery. Oczywiście drugie jego wydanie od COBI. Ten drugi pojazd zasponsorowany przez Tomka na razie niech pozostanie tajemnicą. Zapraszam do recenzji. W zestawie znajdują się dwie figurki. Pierwsza z nich to dowódca czołgu. Słuchajcie, to już jest taka klasyka gatunku od COBI. Tutaj już nie ma za wiele do komentowania, już tyle powiedziałem na ten temat. Co do samej figurki, no to nie mam żadnych absolutnie zastrzeżeń jakościowych. Wszystko pracuje prawidłowo, z dobrymi oporami, nadruki są ładnie wykonane. Natomiast powiem coś innego, że słuchajcie, my już właśnie tyle tych dowódców czołgów, wiecie, bogato udekorowanych dostaliśmy, że powiem, że powoli ym, głosowałbym za tym, żeby, żeby dostawać do czołgów niemieckich od COBI y, takich żołnierzy y, bardziej niższego stopnia, y, z, na przykład kierowców, właśnie operatorów K M-ów celowniczych, bez tam, bez bogatych y, udekorowań, natomiast z wyraźnie tam zarysowanymi prostymi uniformami, y, które też tak oczywiście na czarno wyglądały w większości, w furażerkach i tak dalej. Więc mój taki malutki głos, prosimy o troszeczkę mniejszą ilość dowódców czołgów, których na pewno mamy już pełno w naszej kolekcji i mamy ogromny przerost tutaj właśnie wysokich oficerów nad szeregowymi, jeżeli chodzi o załogi czołgowe. Figurka numer dwa to bardzo ciężko obładowany grenadier niemiecki, czyli żołnierz piechoty zmechanizowanej. No ten pan to musi być tutaj nie lada pakerem, skoro tutaj na ramieniu nosi sobie M G trzydzieści cztery, a w drugiej jeszcze minę talerzową przeciwpancerną sobie niesie. Więc tutaj ten pan zasługuje na pewno na, na takie uznanie, jeżeli chodzi o, o swoją tężyznę fizyczną. Figurka bardzo, bardzo dobra. Nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń. Nadruki ładnie w osi, prosto i szczegółowo nadrukowane.
No, co mogę powiedzieć? No, może raz po raz chętniej bym zobaczył po prostu jeszcze jakieś proste nadruki, chociaż z tyłu, gdzie na przykład z tyłu mógłby mieć jakąś taką, jakiś taki pojemnik przy pasie, coś takiego, lub jakieś takie proste, wiecie, zagięcia munduru i tak dalej. Tak. Bardzo fajny dodatek do naszej kolekcji. W ten sposób cały model wygląda po skompletowaniu zgodnie z instrukcją. Jeżeli chodzi o proces budowania, powiem tylko, że model jest o tyle inny od wszystkich pozostałych, że tutaj mamy trzy wersje wykończenia, jakie możemy zastosować. One bardzo się nie różnią sobą. Pierwsza ma krótką lufkę, długa ma drugą lufkę, a trzecia ma dodatkowo, i to jest duży, duża różnica, wszystkie te dodatkowe osłony kadłuba i wieży. Tak, i tutaj widzicie tą wersję maksymalnie wypasioną, to jest wersja H. I muszę powiedzieć, że oczywiście budowało się to bardzo, bardzo przyjemnie. Tu nie, nie, jeżeli chodzi o budowanie, nie miałem najmniejszych problemów. Ok, teraz tak, figurki już może na bok. W tym wideo postaram się w ogóle nie iść tym tropem, że model jest fajny, ale za duży i musi być zmniejszony. Owszem, ja uważam, że powinna powstać jakaś taka seria też właśnie stricte w skali, na przykład jeden do trzydziestu pięciu, ale okej, zostawmy to. Tutaj mamy takiego Panzer cztery na sterydach, ale umówmy się, że on jest taki, wiecie, dobrze wyrzeźbiony na siłowni. Panzer cztery dobrze wyrzeźbiony na siłowni, taki mm, powiększony. I słuchajcie, jeżeli chodzi o taką ogólną y, sylwetkę, y, to uważam, że brakuje mu już naprawdę niewiele. Przede wszystkim tego takiej, tej takiej wieżyczki obserwacyjnej dowódcy, takiego garnka tam, tak z, z włazem i peryskopami dookoła. Ale o tym może jeszcze wspomnę za chwilę przy omawianiu wieży. Natomiast chciałem ogólnie powiedzieć, że co pewnie wielu interesuje, słuchajcie, ten model nie ma chyba nic wspólnego z tą pierwszą wersją Panzer cztery. Jest, jest to całkowicie, to nie jest odświeżony model. To jest model zaprojektowany od nowa. Wszystko tutaj się buduje inaczej. Yy, chyba, że tak powiem, ani dwa, dwa klocki nie zostały przyczepione w ten sam sposób. Yy, trochę może przesadzam, być może we wieży jest, są jakieś po, yy, podobieństwa, yy, natomiast no tutaj, słuchajcie, mamy wreszcie to, czego zabrakło w tamtej pierwszej wersji, czyli mamy te wy, wyśmienite osłony yy, zabezpieczające przed pociskami kumulacyjnymi wokół wieży i to jest ogromny plus tego, yy, tego modelu. Yy, Słuchajcie, naprawdę, tak jak zobaczcie sobie z każdej strony, takie Sylwetka tego czołgu jest już praktycznie doskonała. Tylko brakuje, i to nawet widać na tej ilustracji historycznej, która jest zamieszczona z tyłu na opakowaniu, że wyraźnie brakuje takiego wysuniętego garnka tej wieżyczki dowódcy. I tutaj na przykład można by się pokusić o zrobienie tego w taki sposób, jak, jak pokazywałem Wam już y, kilka odcinków temu. W, te, w ten sposób nawet, tak? Tylko że oczywiście z szarych klocków wtedy byśmy mieli takie, takie tam, wiecie, odpowiednie wysunięcie tego. Ale to jak będę, jak dam radę kiedyś na tą, na tą modyfikację poświęcić czas, to trzeba będzie to oczywiście zrobić i pokazać. Słuchajcie, a tak zostawiając tą, tą wieżyczkę, no to jest naprawdę już, już wszystkie takie główne błędy zostały wyeliminowane z tego czołgu i nie ma absolutnie żadnych wątpliwości, że patrzymy na Panzer cztery w tym przypadku w wersji H. Tutaj ten model oczywiście jest też taką, takim kompromisem pomiędzy modelem na półkę dla takich najbardziej wymagających fanów, którzy oczekują wiernego wzorowania, a zabawką. Tak? Jest to taki kompromis pomiędzy modelem a zabawką, więc tutaj domyślam się, Cobi za wszelką cenę nie chciało zrezygnować z tych szerokich gąsienic o szerokości trzech studów. No wiadomo, słuchajcie, to są gąsienice takie solidniejsze, które wytrzymują, lepiej wytrzymują zabawę. Natomiast ten model, nawet ten tutaj właśnie Panzer cztery na sterydach, ten duży, on powinien się wylądować na tych węższych gąsienicach o szerokości dwóch studów. Wtedy też według mnie byłoby trochę mniej problemów, można by tutaj te osłony jeszcze, jeszcze bliżej dosunąć do, do pancerza. A na pewno byłoby mniej problemów z toczeniem, bo właśnie, słuchajcie, jeżeli na, na poziomie takim zabawki, to takim y, chyba najbardziej takim minusem, który mi się uwidocznił, jest to, że on, no tak jak już wcześniej, na przykład Panzer trzy, y, ten wcześniejszy Panzer cztery y, i Sztugi, nie najlepiej się toczy, tak? Zdarzają się, że mm, te gąsienice się haczą. Y, ten problem tutaj według mnie troszeczkę się potęguje w momencie, kiedy zamontujemy osłony te boczne i tutaj mamy zero luzu pomiędzy tymi osłonami i tymi. No ale toczy się, nie? Raczej się toczy. Podczas skręcania jest trochę, bywa więcej problemów. O, o.
No, zdarza się, że się kto może kogoś denerwować. Jeżeli na przykład dla kogoś to jest przede wszystkim zabawka, dla młodszego odbiorcy jest przede wszystkim zabawka, może go trochę wkurzać to, że te, osłon-, te gąsienice się będą haczyć. Ja nie wiem, czy nie lepszym rozwiązaniem byłoby mm, po prostu zrobienie trochę jeszcze mocniejszych, y, lepiej wytrzymujących zabawę gąsienic węższych na dwa study w tym przypadku, tak? Bo zobaczmy sobie, y, pooglądajmy sobie modele na przykład właśnie w, w War Thunderze, y, w Wocie, gdzie wyraźnie widać, że te gąsienice były węższe i takie właśnie byłyby idealne wręcz. Ok, ale zobaczcie, zobaczmy teraz sobie, przejdziemy sobie tutaj na, na przednią część kadłuba. Została, została ona całkowicie przebudowana, poprawiona i teraz to wygląda wreszcie tak, jak, jak według mnie powinno wyglądać. Tutaj dodatkowo na, na szczególną, na szczególną pochwałę e, zasługuje konstrukcja tego tutaj. E, jest to mm, świetny tutaj właśnie, świetne pogodzenie dobrego wyglądu modelu z funkcją e, taką dla młodszych użytkowników. Zobaczcie, tutaj mamy wizjer, wizjer kierowcy. Mamy odzwierciedlony tutaj za pomocą po prostu czarnych płytek wciśniętych w konstrukcję, a, a tutaj taki ten właz zabawowy na figurkę jest obok i jest taki szeroki. Zobaczcie. I dzięki temu można tam wsadzić całą figurkę. Tam jeszcze w środku są takie, takie skosy. Tego prawdopodobnie ze względu tutaj na zakres dynamiczny tego wideo nie jesteśmy w stanie tego zobaczyć. Te skosy, że tak powiem, stabilizują figurkę i powodują, że ona tam sobie będzie w miarę sobie, yy, można ją tam wrzucić i ona będzie w miarę, tak wiecie, no głową do góry na pewno jakoś usadowiona. Yy, wyciąganie figurki to no oczywiście poprzez trzęsienie czołgiem do góry nogami, ale jak najbardziej się da. To na pewno, ta funkcja na pewno na plus. Tu mamy jeszcze, a same te takie właziki mamy tutaj zasygnalizowane tylko za pomocą tych kafeleczek z nitami jakby. Bardzo mi się to podoba, w jaki sposób to zostało, zostało to zrobione. I zwróćmy uwagę, mamy tutaj sporo miejsca na, na przykład tutaj aż, aż się prosi o wrzucenie gąsienic. Słuchajcie, tutaj chyba w modelu były trzy czy cztery zapasowe ogniwa. Można wziąć ten, tutaj na przykład ten wężyk, który jest z tyłu zgodnie z instrukcją zrobiony, tutaj do przodu i tutaj sobie wsadzić te zapasowe ogniwa. Tak, tu mamy detale, szpadel, tutaj klucz nastawny.
Tak, wiecie co, może zdejmę, zdejmę z osłonę z jednej strony. O. Tak to zostało mm, przygotowane, bardzo tutaj sprytnie. I mamy wgląd na, na podwozie. Tutaj wraz z tym modelem y, troszeczkę Cobi zaczęło stosować troszeczkę inne rozwiązanie w, w, w zakresie dolnej części kadłuba, mianowicie tam jest takie mm, wysunięcie takie jakby konstrukcji o jeden stud. To jest fajne i przez to tak jakby gąsienica tam wchodzi w taką, taką szczelinę u góry. To jest fajne, ponieważ mamy takie wrażenie, wiecie, że ten kadłub jest taki tam no, szerszy w tamtym miejscu. Na pewno na plus. No a mieszczą tutaj te, te szersze gąsienice. Tak? Sam układ kół i rolek jak najbardziej, jak najbardziej super, nie? I na tym poziomie, wiecie, takim bardziej modelu zabawkowego. No ja bym tutaj nadal, będę się upierać, bym tu wcisnął te, te gąsienice dwustudowe i fajnie by było, gdyby, gdyby Cobi zrobiło nową zębatkę, taką, taką, taką odpowiednio większą do tych, do niektórych czołgów, która by idealnie pasowała. Tutaj, jeżeli chodzi o boczną część kadłuba, można się pokusić tutaj o dodatkowe detale, żeby powrzucać tutaj na, na przykład zapasowe, zapasowe koła, jakieś tam lewary i tym podobne, co tam jeszcze możemy sobie się dopatrzeć na, na czołgach. Często, często było kładzione na kadłuby. Tu takie charakterystyczne wcięcie, gdzie były chyba wyloty spalin lub y, właśnie zasysanie powietrza do... Y, nie, to było chyba y, otwory wentylacyjne, albo zasysanie, zasysanie powietrza, albo wyloty gorącego powietrza. Tak, poprawiono też, pamiętam, o ile dobrze pamiętam, w tamtym modelu kiepsko były rozwiązane te mm, takie osłony silnika. One tam miały tendencję do wypinania się w ogóle, a tutaj mamy taki jeden bardzo fajny, zgrabniutki yy, włazik taki z fajnym tutaj takim, z wystającą płyteczką ułatwiającą otwieranie. Antenka, która fajnie nam się wygina, tak jak w prawdziwych czołgach, podczas jak się przy, przy, przeciąga się lufę pomiędzy nimi, to dokładnie właśnie w ten sposób wyglądało. Tył, no tutaj jest raczej mm, ubogo, ale jednak nie zostało to całkowicie, że tak powiem, zapomniane przez konstruktora. Mamy tutaj wylot spalin. Mam tu jeszcze jedną taką płyteczkę jeden na dwa z nitami fajną. No i właśnie jakąś taki, jakiś taki przewód zawieszony na hakach. Ten przewód można jak najbardziej też za, za, właśnie sobie zawiesić z przodu na tamtych hakach. Tak?
Z drugiej strony generalnie jest to samo. Tutaj, o właśnie tutaj mam jeszcze takie jakieś na, narzędzie, tak? Dobra, teraz wieża. Słuchajcie, jeżeli chodzi o wieżę, no to jestem, jestem teraz jestem naprawdę zachwycony i, i bardzo zadowolony. Świetnie zostało to, to wykombinowane. Tutaj charakter jest tego, tej osłony przeciwkumulacyjnej jest, jest oddany w stu procentach. To oczywiście była taka cieniutka blacha, no tutaj no już no cieniej się chyba nie dało. Zobaczcie, tam mamy tą jakby fajnie też ukształtowaną tą pancerz zasadniczy wieży i tam jest też przygotowany oczywiście ten Balkenkreuz, niemieckie oznaczenie. Tam widzicie w tej szczelinie. No to jest widoczne w momencie, kiedy zdecydujemy się na, ten, na te warianty ze zdjętymi osłonami. Tutaj, słuchajcie, jest oznaczenie jakiegoś konkretnego, konkretnej dywizji lub y, jakiegoś oddziału. Mm, zamieszczę to, słuchajcie, w, albo tutaj w podpisie, albo w adnotacjach, bo kolega Włodek y, mi tutaj powiedział, co to dokładnie było. To byli jakiś, jacyś żołnierze, którzy pochodzili z Austrii, z Wiednia. Stąd to godło przypomina godło Wiednia. Numer zostanie tutaj wyświetlony pewnie na ekranie. Tak, więc wieża jak najbardziej, no super, tak? Tylko no, brakuje tej, brakuje tego charakterystycznego garnka, na który czekamy. Może to być zrobiony, wiecie, nowy, nowy specjalistyczny odlew od COBI, to na pewno by wyglądało super, tak? W dodatku to nie byłby jednorazowy, że tak powiem, pojedynczego zastosowania element, ponieważ byśmy mogli ładować go do tygrysów, tutaj do pancerów czwórek i do innych czołgów, w, w, oczywiście w różnych kolorach, tak? Albo można podejść do tego inaczej i robić to z wielu klocków, tak jak pokazałem, lub lepiej. Być może pojawią się jakieś nowe elementy drobne od COBI, to będzie można to jeszcze lepiej zrobić. I, i jak najbardziej tak. No, jeżeli chodzi, i mam, mam tylko jeszcze jeden tutaj właśnie uwagę krytyczną, nie poprawiono błędu w formie tego, tego tutaj elementu specjalistycznego, gdzie mamy to jarzmo charakterystyczne, takie rozszerzające się i zobaczcie, lufa nadal nie jest w osi tego, tego elementu, a, a być powinna. Powinna być dokładnie po środku, a nie jest nadal, więc tutaj jakby ten błąd został odziedziczony i nie został poprawiony i tu na pewno to mi się, to mi się po prostu nie podoba. Podobają mi się też, zobaczcie, tutaj są zostawione takie detale na wieży, jak na przykład tutaj ten, ten właśnie ten, ten zawias. Mamy też mały nadruczek jeszcze tutaj właśnie taki, taka jakaś tam klapeczka, czy tam nie wiem, to była osłona wentylacji, małej wentylacji, czy coś w tym stylu. Super.
Podsumowanie. Zestaw ten otrzymuje ode mnie na pewno bardzo wysoką rekomendację. Słuchajcie, jest to bardzo dobrze odwzorowany model na takim poziomie w miarę dobrze odwzorowanej zabawki dla młodszych, no to doczepiłbym się tylko do tego toczenia się na gąsienicach. Ono powinno być troszeczkę bardziej płynne i tutaj Cobi powinno jakoś pochylić się jeszcze nad tym problemem, żeby no, wyeliminować te takie, te takie zacięcia, żeby to się toczyło idealnie, płynnie, nawet podczas skręcania i tak dalej. Na poziomie bardziej wymagających ym, odbiorców, czyli takich trochę starszych, może takich y, gości jak ja, którzy <clears throat> postawią sobie model na półeczce, no to na pewno brakuje mi jeszcze y, tego, takiej, tej wieżyczki y, obserwacyjnej dowódcy. No i na przykład denerwuje mnie jeszcze ten błąd w, tutaj w jarzmie armaty i jeszcze może parę detali bym tam jeszcze udoskonalił sobie, ale to akurat można już zrobić jak najbardziej we własnym zakresie. Nie ma problemu. Słuchajcie, bardzo Wam polecam. I jeszcze jedna ważna sprawa, słuchajcie, to jest jeden z, najwa- z najlepszych czołgów niemieckich podczas drugiej wojny światowej. I słuchajcie, i to nie chodzi o jakieś po prostu dziecinne, naprawdę, to nie chodzi o jakieś dziecinne po prostu porównanie grubości pancerza i, i średnic dział, bo wtedy wiadomo, że Panzer cztery jest tam gdzieś w tyle. Ale pamiętajcie, że czołgi to była, to była realna broń, która była stosowana w realnych warunkach, w jakichś konkretnych, wiecie, to się, po pierwsze, to używało się tego w wielk-, większych po prostu formacjach. Współpracowały ze sobą różne, różne w ogóle, że tak powiem, sprzęty wojenne. Mało tego, to się musiało poruszać, tak? Po mostach, musiało zachowywać mobilność i co najważniejsze, czołgi, jak jak każdy sprzęt, miały swoją cenę, tak? Więc Panzer cztery według mnie, i oczywiście nie tylko według mnie, yy, oferował najlepszy stosunek wartości bojowej do, do ceny. Yy, ja rozumiem, że też oczywiście powstaje taka dyskusja, no że przecież Niemcy, szukając tej swojej takiej cudownej broni, broni doskonałej, która pozwola, pozwoliłaby im zdobyć przewagę nawet w obliczu yy, yy, dużej przewagi liczebnej wroga, oni dążyli do tego, żeby robić coraz te, te mocniejsze maszyny, tygrysy, pantery i coraz to większe potwory. Natomiast to prawdopodobnie ich wykończyło, tak? Może gdyby postawili troszeczkę inaczej na, na tłuczenie po prostu dziesiątek tysięcy pancerek czwórek, to może to by wszystko wyglądało troszeczkę inaczej. Okej, słuchajcie. Więc bardzo polecam Wam ten model. <clears throat> Już w tej formie jest on prawie doskonałą zabawką. Przepraszam. Po niedużych modyfikacjach to jest w ogóle już świetny model też na półeczkę. No i mamy takiego Panzera czwórkę na sterydach dobrze wyrzeźbionego na siłowni. Bardzo dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia już wkrótce. Cześć!